Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy nie w Prowansji, ale w Polsce, w województwie małopolskim. To właśnie tu swoje miejsce na ziemi znaleźli Ania i Michał Sitkowie. Kilka lat temu zdecydowali się na porzucenie pracy w mieście i wyprowadzili się na wieś. Zajęli się uprawą lawendy wąskolistnej lekarskiej oraz przetwarzaniem kwiatów lawendy na produkty spożywcze. Plantację odwiedziliśmy podczas wrześniowych zbiorów. Każde ręce do pracy cenne, więc praca nas nie ominęła. I choć było pachnąco, to z pewnością, jak się przekonała Marysia, niełatwo.
Zaczynamy. To pokaż, jak robisz te lawendowe cuda.
Na sam początek, jak ścinamy kwiatki z krzaczka, musimy zrobić coś takiego. Ponieważ mamy zwierzątka różne na lawendzie, typu pszczoły, trzmiele i żeby one nam nie zrobiły krzywdy i żeby my im, żebyśmy im nie zrobili krzywdy, najpierw otrzepujemy krzaczka porządnie, żeby wszystko po prostu odleciało. Zagarniamy, tu przytrzymujemy rękę, od razu nam się robi mały bukiecik. Nie, najpierw sobie puść, puść tą rączkę, puść.
Mhm.
Więc tak, tu sobie zagarniasz i to sierp właśnie służy do tego, żeby sobie zagarnąć.
Mhm.
Widzisz, robi ci się taki mały, mały yy, bukiecik i tu go sobie przytrzymujesz, tak, i, i poniżej robisz taki ostry ruch.
Bukiecik. Mhm. I teraz jeden. Tak?
Widzisz?
A, jest. Dlaczego ścinacie lawendę sierpem?
Ten sierp jest efektywniejszy. Jakby zagarniając kwiatki, pozwala nam zebrać jednym ruchem większą ilość.
Zdradź rąbka tajemnicy, kto obcina lawendę częściej, ty czy Michał?
No głównie ja obcinam lawendę, głównie ja zbieram kwiaty. Myślę, że to też taka jest przypadłość kobieca bardziej, bo te cierpliwości troszkę do tego potrzeba. Mężczyźni się męczą szybciej <laughs> psychicznie przy zbiorze ręcznym kwiatów.
A macie tutaj taki podział obowiązków, co kto robi przy lawendzie?
Michał głównie ma takie prace wymagające pracy na traktorze, tak? Czyli takiej mechanizacji bardziej rolnictwa naszego, a ja bardziej się skupiam na tych pracach ręcznych, czyli pielenie motyką i zbiór kwiatów.
Twoje życie właściwie jest skupione teraz wokół lawendy. Czy wyobrażasz sobie życie gdzie indziej, że budzisz się i jednak nie widzisz przez te okna tej lawendy?
W tym momencie to w ogóle nie wchodziłoby w rachubę, bo lawenda, uprawa lawendy i jakby to, gdzie ona nas prowadzi, jakimi drogami, to już po prostu nie wyobrażamy sobie, że, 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 że wracamy do miasta, że, że, że nie mamy tego poczucia wolności, która nam daje lawenda.
Plantacja sitków, choć pozornie podobna do innych w Polsce, jest nietypowa. Zbierane stąd kwiaty nie są wykorzystywane do wytwarzania kosmetyków czy ozdobnych wianków, ale by zachwycać podniebienia. Wiele osób zapomina, że lawendę z powodzeniem można wykorzystywać w kuchni, chociaż nieświadomie ją wykorzystuje. Przykładowo jest ona składnikiem ziół prowansalskich, po które często i chętnie sięgamy. Ma wiele walorów smakowych. To doskonała przyprawa i dodatek do potraw poprawiający trawienie. Sitkowie tworzą z niej syrop z kwiatów lawendy.
Mówił tobie ktoś, że pachniesz lawendą?
Wszędzie. Praktycznie zawsze, gdzie spotykają mnie ludzie nowi, nie znają skąd pochodzę, co, czym się zajmuję. W pewnym momencie gdzieś pada stwierdzenie o zapachu lawendy w, w otoczeniu.
I roztaczasz tą lawendową magię dookoła siebie. Opowiedz, jak zaczęła się wasza przygoda z lawendą?
To jest <laughs> bardzo trudne pytanie. Generalnie to jest tak, że lawenda spotkała nas, myśmy spotkali lawendę. Gdzieś tam pojawiło się pole, gdzieś pojawiła się winnica, południowy stok i pozostała część pola, którą trzeba było zagospodarować. Postanowiliśmy uprawiać coś ciekawego, coś nietuzinkowego. Poszło w kierunku kwiatów. No ale jak kwiaty, no to kwiaty jadalne, żeby było też, to jest taka nasza pasja, zabawa smakiem, szukanie tych smaków, doznań smakowych. No to jak kwiaty jadalne, no to już mieliśmy bardzo wąski zakres. Lawenda nas urzekła najbardziej z tego wszystkiego, zaczarowała nas, jest czarodziejką, tak, dla nas. Zakochaliśmy się w niej. Lawendy samej jest półtora hektara. Przetwarzamy ją na produkty spożywcze. W tym się najmocniejsi czujemy na chwilę obecną. Takim naszym kluczowym produktem jest syrop z kwiatów lawendy ze znakiem Poznaj Dobrą Żywność, dziedzictwem kulinarnym Małopolski. Wiele, wiele różnych tytułów i nagród dostał. Ale mamy też hydrolat lawendowy, ocet z kwiatów lawendy. Szukamy połączeń tych smaków, na przykład śliwki z lawendą, jabłek z lawendą, takich, takich rzeczy. Generalnie bawimy się smakiem, ale mówię, przetwarzamy całkowicie kwiaty lawendy na produkty do końcowego spożycia dla klienta.
Wytwarzanie takich produktów wymaga sporo cierpliwości i sporo pracy.
Sporo cierpliwości, sporo pracy wymaga uprawa lawendy. Jest to bardzo roślina delikatna, z dużymi, bardzo dużymi oczekiwaniami od uprawiającego, bez stosowania żadnych herbicydów, pestycydów, generalnie sztucznych nawozów, sztucznych oprysków. To jest duża, ciężka praca. Praca rąk, okupiona roślina wieloletnia, więc chwasty między roślinami, Zadomawiają się na stałe, czują się bardzo swobodnie, a my musimy im przeszkadzać jak najmocniej możemy, żeby ta lawenda jak najładniejsza była. Dzięki temu też mamy ciekawy plon, ale też, jak to stwierdził jeden kucharz, macie najszczęśliwszą lawendę chyba, bo jadł wiele lawend, ale nasza ma niepowtarzalny smak.
A jakie tutaj są odmiany lawendy?
Tu jest lawenda wąskolistna, lekarska tylko i wyłącznie. Mamy trzy odmiany, dwie niebieskie, Blue Scent i Hidcote Blue i jedną lawendę białą, my ją nazywamy srebrną, White Scent.
Jak ludzie reagują na wasze produkty? Bo zdaje się, że w Polsce jest taki boom na lawendę i wszystko, co jest z lawendą, znika w mgnieniu oka.
Gdy kosztują nasz syrop lawendowy, nagle to y, zderzenie rzeczywistości jest tak zaskakujące dla nich, że moja uwielbiana mina u klienta, takie pełne zaskoczenie, takie wow, y, to jest właśnie to, dlaczego my to robimy.
Syrop z kwiatów lawendy jest oznaczony znakiem Poznaj Dobrą Żywność, będącym świadectwem najwyższej jakości produktu, jego niepowtarzalności, wyjątkowych walorów smakowych i wizualnych. Można go wykorzystywać do stworzenia wielu kulinarnych rarytasów.
Syrop z kwiatów lawendy z powodzeniem można wykorzystywać w kuchni.
Jak najbardziej. Powiedziałabym nawet, że takim dodatkiem jak syrop z kwiatów lawendy możemy ze zwykłego dania wyczarować coś niezwykłego, coś o niezwykłym aromacie i smaku zaskakującego. Te produkty z lawendy mogą być w każdym domu, że nie tylko mogą zaistnieć w restauracjach, w ekskluzywnych daniach, ale także w daniach, które każda gospodyni domowa może na co dzień zrobić dla swojej rodziny.
Co przygotujemy?
Przygotujemy prosty omlet biszkoptowy. Na jedno jajko dajemy łyżeczkę mąki i jedną łyżeczkę śmietany, szczypta soli.
A jakie walory ma ten syrop? Jaki ma w ogóle smak i z czym się dobrze komponuje?
Pierwsze nasze skojarzenie jest takie, że ze słodkim, ale y, naprawdę wspaniałe są mięsa macerowane w, y, w syropie z kwiatów lawendy. Piersi z kaczki, nawet zwykłe nóżki od kurczaka. Nadaje się również do macerowania y, warzyw, buraczki pieczone wcześniej. Możemy też y, doprawić syropem z kwiatów lawendy. Mamy już tutaj y, masę jajeczną, y, roztopione masełko i po prostu smażymy. I dosłownie chwileczkę na drugiej stronie mamy naszego bohatera. I teraz dla doprawienia y, tego omleta dajemy troszkę borówek. Najważniejszy element, syrop z kwiatów lawendy. Wystarczy po tym omlecie z borówkami doprawić.
Mm, jak pachnie.
Tak od razu zyskujemy aromat niesamowity.
Och, to mamy to.
Pięknie pachnie, apetycznie wygląda, może jeszcze ozdobimy.
Oczywiście dodamy do tego świeże kwiaty lawendy, rozgniatając delikatnie, więc uwalniając te aromaty, o których nam chodzi najbardziej.
Jeśli zobaczymy, że jakiś produkt ma znak Poznaj Dobrą Żywność, mamy gwarancję, że jest on wysokiej jakości i spełnia kryteria opracowane przez Kolegium Naukowe do spraw jakości produktów żywnościowych. W programie Poznaj Dobrą Żywność mogą uczestniczyć przedsiębiorcy państw członkowskich Unii Europejskiej. Oznaczenie jest przyznawane przez Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi na okres trzech lat. Aby je utrzymać, należy produkować żywność na najwyższym poziomie.